Codziennie o 22. Zrób sobie przyjemność.
Zabieram was ze sobą.
Rogalska Show.
Gwiazdy robią rzeczy, których nigdy nie robiły.
Zgłoś remont. Zawodowa Anka.
To jest hit po prostu.
Życie zaczyna się po 60.
Człowiek, który ma w życiu pasję, to po prostu żyje.
Jestem z Polski.
Gotowi na przygodę.
Wykrywacz miłości.
Podobał ci się?
Kobieca strefa relaksu codziennie o 22 w TVN Style. Niedzielę w świetnym stylu, a w każdą 6 wyjątkowych nowości. Europolki studentki.
Robimy to, co chcemy.
Pojedynek na podróże.
Poczujcie ten vibe.
Małe światy według Marzeny Rogalskiej.
Świat jest mały, ale wystarczy w nim miejsca, aby każdy żył po swojemu.
Ślub last minute.
Będzie szał, szaleństwo, wszystko.
Stylowe taksi Agaty.
To będzie jazda.
W TVN Style. Tylko stylowe niedziele.
Hey there, Madison.
What do you want?
You took everything from me. I want to know where Padre is.
He's gonna attack us. They're dead. They are his army.
There's only one way to protect the island.
I can't let you do this alone.
You ready?
This is how we survive.
W nerwowym oczekiwaniu na odcinki nowego sezonu przygotowaliśmy dla Was coś wspaniałego.
Przygodny seks, narkotyki, takie tam.
A nawet coś jeszcze lepszego.
Go, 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 go! Ruchy!
Wszystkie odcinki pierwszego sezonu The Office.pl.
Przydzielamy wam nowe obowiązki bez dodatkowych wynagrodzeń.
The Office.pl. Pierwszy sezon. W poniedziałki o 21:00 w Comedy Central.
Nauczyciel powinien być przewodnikiem.
Zacznij notować.
Musi umieć rozbawić.
Kto ma ochotę na odrobinę wiedzy?
Wyczynowo uprawiać sport. Znać sztuki walki. I być gotowym na wszystko.
Oszalałeś? Jestem twoją żoną? Zamierzałeś to ukrywać?
Oglądaj od poniedziałku do piątku. O 17:00 Teoria Wielkiego Podrywu, a o 19:30 Przyjaciele w Comedy Central.
W Comedy Club.
O! Bingo!
Patrzysz Show.
O!
Ba, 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 robicie.
Do toalety, do toalety.
Aha. Dym, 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 dym.
Totalnie, totalnie.
I ludzie... Nic grubszego dzisiaj nie zobaczycie, nie? Simsalabim!
Wow.
Pacześ Show w poniedziałki i Comedy Club od wtorku do piątku późnymi wieczorami w Comedy Central.
Sequento Milene, Milena Sequento.
Ty mnie pierwsza wyzwałaś.
Nie mów do mnie, zamknij mordę! No dawaj, no oblej!
Ale no, naprawdę ja już nie mam siły.
Ronaldo po upojnych 5 minutach całowania się ze swoją chwilową wybranką podchodzi do nas. Ja patrzę, on jest cały biały.
Bo cały makijaż było na mnie, naprawdę.
Warsaw Shore, nowy odcinek w niedzielę o 23 w MTV.